Zaczniemy od Sally Ride, bo NASA tutaj nieprzypadkowa. W skrócie, pierwsza Amerykanka w przestrzeni kosmicznej, 1983 rok. Nie pierwsza kobieta. Pierwszą kobietą była Valentina Tereszkowa. Sally była fizyczką oraz astronautką. Była bardzo skrytą osobą. Gdzieś tam w przestworzach spędziła ponad 14 dni jako specjalista misji. I jak powiedziałam, dbała o swoją prywatność. Tak naprawdę informacje o jej życiu publicznym i jej ponad 27-letnim związku z kobietą ujawniono dopiero po jej śmierci. I chyba nie zdawała sobie sprawy na początku, jak bardzo ważną rolę odegrała. Dopiero po pierwszej misji okazało się, że została wzorem do naśladowania dla młodych kobiet. A przecież jak istotne to jest, by młode kobiety widziały kogoś takiego, robiącego coś takiego. Ale czasy się zmieniają. W tym momencie mamy dużo, dużo więcej kobiet na takich pozycjach. Odkąd kobiety zyskały prawa do studiowania, Polska była jednym z pierwszych krajów, w którym kobiety zyskały równe prawa. Nie wiem, czy wiecie, taka mała anegdota, nie będę odbiegać. Także dzięki Sally. Kolejny na pozycji będzie Brytyjczyk Alan Turing. Znakomity matematyk i logik. Uwaga, uwaga, uważany za ojca sztucznej inteligencji. Mimo osiągnięć, Alanowi postawiono zarzut naruszenia moralności publicznej. Za, uwaga, stosunki homoseksualne. Sąd dał mu do wyboru więzienie lub kurację. Wybrał to drugie, co wiązało się z kastracją chemiczną i innymi powikłaniami typu ginekomastia, to sobie możecie wygooglować. No i ostatecznie Alan popełnił samobójstwo. Mimo że nie był to jakiś koleś z pierwszej łapanki, mimo że dostał wyróżnienie na King's College za swoje osiągnięcia, no, różnił się trochę od reszty, od większości. Isaac Newton. Matematyk, fizyk, astronom, historyk, filozof, teolog, alchemik, ojciec nauki. Osiągnięć jest wiele. I teraz tak, zanim powiem cokolwiek o jego seksualności, to mała anegdota. Anegdota istotna, bo tęczowa. Isaac odkrył, że w białym świetle tak naprawdę kryje się 7 kolorów. Gdyby je tak połączyć, 7 kolorów tęczy, to powstaje białe światło. Bum! Rzecz, która nie mieściła się w głowie ani naukowcom, ani nawet artystom za jego czasów. Mi się też nie mieści, ale tak jest. A teraz jeżeli chodzi o jego seksualność, to spekuluje się, i podkreślam, spekuluje się, że Isaac był aseksualny.
Nie ma żadnych znanych związków ani z kobietami, ani z mężczyznami. Był bardzo prywatną osobą. Nie miał potrzeby aż tak bliskiego kontaktu z innymi. I teraz dlaczego ja o tym mówię, skoro to są tylko spekulacje? A to dlatego, że chciałam wspomnieć po pierwsze o seksualności, po drugie o tym plusie na końcu skrótu LGBT, żeby zaznaczyć, że to nie są tylko te LGBT seksualności. Są jeszcze panseksualne osoby, aseksualne osoby, queer. I dlatego, żeby podkreślić, że jakie to ma tak naprawdę znaczenie. W przypadku Isaaca Newtona no ma takie, że nie mógł. No i w sumie dziś też osoby nie mogą być do końca sobą, bo społeczeństwo im wmawia, że to, kim są, jest czymś złym. No i to musi być ciężkie. No ale nie będę wchodzić w ten temat osobny. Ale tak naprawdę, gdyby się zastanowić, to jakie to ma znaczenie, jaką seksualność miał Isaac Newton. Był Isaaciem Newtonem. I szkoda trochę, że nie mógł być sobą do końca, jeżeli te spekulacje są słuszne, bo coś takiego ogranicza dorastanie z takim myśleniem, że coś z tobą jest nie tak. I być może jest wiele innych takich osób, którym doskwiera to, co o nich myśli otoczenie, bo chyba każdemu z nas trochę doskwiera, jeżeli nam ktoś coś wmawia. Ale jakby się tak zastanowić, to jakie to ma znaczenie?